Siemanko wszystkim. Dzisiaj wybrałem się do lasu, bo jest piękna pogoda, świeci piękne słońce. Las będzie się powoli budził do życia. Stwierdziłem, że wybiorę się na spacer, zobaczymy, może coś się uda nagrać fajnego. No i zrobiłem sobie przerwę w naszej takiej miejscówce, gdzie czasami nocujemy, gdzie testujemy wszystkie survivalowe skille. No i ogólnie taka, na, takie nasze miejsce najczęstszych spotkań. Znalazłem puszkę po piwie, mam pomysł, co z nią zrobić. Puszka z jakiegoś piwa zagranicznego, ale ważne, że jest mała. Wystarczy nam przeciąć to na środku i zrobimy z tego fajny palnik na alkohol. Można też to zrobić z dużej puszki, ale wtedy trzeba ten, ten prosty środek wyciąć, żeby ją skrócić. Zaczynamy od tego, że wycinamy ten cały z puszki, tą całą górę. Bo pamiętajcie o rękawiczkach, jak będziecie to robić, bo ostry nóż to nie jest zabawa. W ten sposób wycinam całą górę. Kiedy mamy już wyciętą górę puszki, zaczynamy y, robić dziurki dookoła, tak żeby ogień miał gdzie wylatywać. No i zaczynamy. No, trochę za duża mi wyszła, możemy robić trochę mniejsze.
I tak dalej dookoła. Kiedy mamy już dziurki zrobione w puszce dookoła, musimy wziąć tą puszkę i przeciąć ją na pół. Kiedy już mamy dwie kawałki puszki, spodek i tą górę, zaginamy trochę jeden bok, tak żeby jedna puszka weszła do drugiej. Wygląda to tak. Kiedy mamy już taki, no już to wygląda troszkę jak palnik. Kiedy mamy już tak, tak, taką przyciętą puszkę, robimy jeszcze dziurki z dlotem na tlen. Ważne, żeby nie zrobić tych dziurek za nisko, żeby się alkohol nie wylał. Tylko gdzieś tak w połowie. Cztery wystarczą. Tak to wygląda w tym momencie. Już prawie gotowa. Sprawdźmy teraz, czy działa. Mam takiego jednego specjalistę, kombinatora chemika, który robi taki trunek, który smakuje jak kompot, taki owocowy, a kopie jak koń. Więc zobaczmy, wziąłem troszeczkę do manierki. O! O! Jakbym połknął rozżarzone węgielki. I wlewamy tak dwadzieścia pięć pięćdziesiąt mililitrów i zobaczymy, jak się fajnie pali. Zagotujemy sobie na tym wodę. Przyniosłem to specjalnie do cienia, może będzie widać, jak się pali ogień. No i spróbujemy to teraz zapalić. O, i udało się przez boczną dziurkę. Ogień się już pali. Niestety go nie widać, ale wrzucę może przebitkę z domu. Albo rozpali się bardziej, to może bardziej będzie widać. Natomiast słychać już, jak skwierczy. Musiała być puszka lekko mokra. Nieźle się już rozpaliło, nawet widać ogień. No spróbujemy zagotować teraz na tym wodę.
Nagotujemy tylko, żeby się dało zrobić zupkę chińską chociaż z tego. Jak widać, stoi to w miarę dobrze. Może to też krzywo obciąłem, ale jakby to zrobić na spokojnie i równo, to na pewno będzie stabilna. Wpadliśmy ostatnio z kolegami na pomysł, żeby kupować papierowe kubki i w nich sobie robić coś do jedzenia, a potem taki kubek można wrzucić do ogniska czy gdziekolwiek, nie, nie, nie ma śmieci do zabierania do domu. Przetestujmy, czy, czy w ogóle uda się w tym e, zrobić zupkę chińską, czy to się po prostu rozklei. Nie wiem, zobaczymy. Tak to się właśnie pali i tak to właśnie się gotuje woda na zupkę. Syczy to jak stary traktor. Musiała faktycznie być wilgotna. No, znalazłem ją na ziemi, więc pewnie, pewnie nie jest zbyt sucho, więc pewnie nabrała wilgoci. No ale widzę, że woda się już gotuje jak najbardziej. Teraz robimy test kubka, czy wytrzyma. O, płomień jest z tego piękny. Więc zakrywam i spróbuję to zjeść. Minął ten mały czas, krótki. Zupka, jak widać, jest gotowa. Kubek nigdzie nie przemaka, nie przecieka. Tak więc, brachu, ty wiesz na pewno, o kim mówię. Jak będziesz to oglądał, to wiesz, że te kubki się nadają jak najbardziej. No to smacznego. Mm. Źle się je w kominiarce. Kolejnym plusem tej kuchenki jest to, że mamy czajniczek czy tam garnek, wrzucamy do tego kubek, naszą kuchenkę do kubka, mieści się jeszcze łyżeczka składana, herbatka, kawa, sól, pieprz.
I parę jeszcze innych. Tak więc znowu posprzątaliśmy las, znowu zrobiliśmy coś z niczego. Działać działa, kuchenka jest, jest darmowa, nie trzeba kupować. Chociaż te oryginalne są lepsze pod tym względem, że można, e, tam jest taka pokrywka i można zgasić e, ten alkohol, zakręcić z uszczelką i to nie wypłynie. Wtedy niestety trzeba poczekać, aż, aż się alkohol wypali. No nic innego nie zrobimy. Dlatego troszkę doświadczenia i będziemy wiedzieć, ile tego alkoholu mamy wlewać na, na, na to, co chcemy gotować. Czy tylko zupkę chińską, czy coś grubszego, czy tylko kawę. To już zależy od nas. A jeżeli nie macie takiego chemika, magika, który wam zrobi takie paliwo do kuchenki, to polecam bioetanol. To jest dobry alkohol, działa dokładnie tak samo, nie osmala żadnego kubka, tak jak inne nafty, nie nafty, więc zawsze jest taki zamiennik. Ja już się zbieram, idę dalej w dalszą podróż, cieszyć się znowu dalej tym, tym wiosennym słoneczkiem i ciepełkiem. Pozdrowienia za linii drzew.